No, na pewno pierwsza połowa dobra, bo też wynik o tym świadczył. Schodziliśmy na przerwę z wynikiem 2-0, także wszystko raczej było ok, gra też pozytywna. No szkoda, że troszeczkę po przerwie to się popsuło, bo wiadomo, każdy sparing chce się wygrać i też po to się gra, no, ale jest materiał do przemyśleń. Dużo, dużo też błędów indywidualnych, więc nie ma co sobie też tam nie wiadomo jak tonować nastroje i się denerwować, bo wiemy z czego wynikały te sytuacje, jak traciliśmy bramki, więc na pewno będzie czas, żeby porozmawiać z trenerami i te dogłębnie sytuacje przeanalizować.
Wysoka skuteczność ze twojej strony. Już szósta minuta i Chojniczanka prowadzi 2-0. Przypominasz sobie mecz, w którym strzeliłeś ostatnio dwie bramki?
No właśnie się śmiałem na ławce, że dawno dwóch bramek nie strzeliłem. Cieszę się, to fajnie, bo każdy zawodnik się cieszy z tego, jak piłka wpada do bramki po jego strzale, także bardzo fajnie.